Cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dawno nie było dłuższego kontentu. Dzisiaj akurat mam trochę czasu i chęci i nagramy sobie po prostu film z kolejnej modyfikacji u mnie w firmie w Gorilla Electronics. Mamy tutaj Peugeot Partnera. Peugeotik przyleciał do nas aż z Częstochowy. Mamy tutaj silnik 1.6 HDI i aż 70 koni w cudzysłowie w serii i 180 bodajże newtonometrów mamy tu mieć w serii. Serię mamy już zmierzoną, diagnostykę mamy też już zrobioną taką bazową z live datą, która bardzo dużo mówi o stanie silnika. Ogólnie seria nam wychodzi tutaj 78 koni i 205 Nm, także mamy trochę więcej newta niż ma być. Mocowo też mamy troszkę lepiej. Zaraz zobaczymy sobie, jaki tu mamy przebieg w Peugeotiku. Peugeotik ma przebieg oil ok. No, 70, można powiedzieć 2000 km mamy tutaj przejechane. Jak widzimy, mruga nam kontrolka urea, świeci nam też check, jak odpalimy silnik, ponieważ ten Peugeot ma również problem mały z AdBlue. I my tutaj, robiąc modyfikację zwiększenia mocy, postaramy się też ten problem, że tak powiem, zażegnać na czas nieskończony, czyli po prostu usuniemy problem z AdBlue tutaj w tym samochodzie, co się często robi ogólnie w tych silnikach, szczególnie, nie wiem dlaczego, ale w grupie PSA, Peugeoty, Citroeny, busy 2.0 HDI, częste tematy, że są problemy z AdBlue. Klienci jeżdżą, chcą to naprawić, wydają naprawdę dużo hajsu, żeby naprawić ten system w postaci wymiany czujników NOx, zbiorników z pompką do AdBlue i wymieniają to wszystko, wkładają pieniądze. Często zdarza się, że klient pojeździ po takich serwisach 2 miesiące, 3 miesiące i znowu jest problem z AdBlue. I później myślę, że większość ludzi trafia do takich firm jak moja. Dlatego też nie dziwię się klientom, którzy decydują się po prostu na deaktywację tego systemu, ponieważ często zdarza się, że jest po prostu duży problem z naprawą AdBlue albo koszt naprawy wynosi tyle, że po prostu jest to całkowicie nieopłacalne dla firmy czy też dla użytkownika indywidualnego. Dobra, jeszcze trochę nagadałem. Soft, taką bazową wersję softu już mam napisaną. Będziemy ładować program teraz do autka. No i będziemy robić pomiary, zobaczymy, co tam wyjdzie. Później może jakieś ewentualne korekty.
Czekamy, aż nasz sprzęt do flashowania akurat tych sterowników policzy sumy kontrolne. Później wciskamy OK i flashujemy ten sterownik. Jeśli chodzi o zapis odczyt tych sterowników, mamy tu EDC17 C60, czyli wszystkie ogólnie 1.6 HDI, które mają AdBlue, mają ten sterownik. Wcześniej były sterowniki EDC17 C10 i CD807, ale to te starsze wersje HDI mają takie tego typu ECU. Kurczę, wrzucił jakiś error. Aha, bo nie włączyłem zapłonu. Natomiast tu mamy C60, dość popularny sterownik, dość, może nie jest trudny w edycji, tylko dużo trzeba klikać. Tutaj dużo trzeba klikać, dużo jest powielonych map. Ale wszystko jest wiadomo do zrobienia. Jeszcze raz. Silnik ma tutaj małą turbinkę, małe turbo, bez zmiany geometrii i tutaj takie moce w zakresie 100-110 koni, to jest taki maks, myślę, na tej turbiny. Można robić. No i moment też w okolicach 250-260 N, który już powinien zrobić tutaj robotę w tym właśnie małym Peugeot Partnerku. Jest to auto, jak widzę, firmowe, także myślę, że chłopakom po takiej modyfikacji będzie się dużo lepiej jeździć i można tutaj liczyć też na odrobinę niższą konsumpcję po tego typu modyfikacji. Dobra, softa mamy wgranego, mamy jakieś tu logi zapięte, akurat kurczę, Launch ma podzielone logi osobno dla turbiny, osobno do dawki paliwa, nie można sobie wszystkiego na jeden strzał wrzucić. Ale tutaj ważne bardzo jest doładowanie turbiny, bo tak jak mówiłem, jest małe turbo i tutaj jak przesadzi się z paliwem, one potrafią robić duży overboost, czyli przeładowywać dość mocno względem zadanego doładowania. I wtedy są problemy już z tymi turbinami takie grubsze w postaci usterek, uszkodzeń i grubszych napraw. Dlatego Dlatego zawsze trzeba patrzeć właśnie, żeby doładowanie zadane było takie jak zmierzone. I tutaj będziemy mieć doładowanie rzędu, myślę, 1,4 bara, 1,5. Z atmosferycznym to będzie 2, odpowiednio 2,4, 2,5 bara, coś takiego, nie? Jedziemy pomiar, zobaczymy, co tam wyjdzie. Dobra, spacja i let's go. No powiem Wam, że wyjdzie raczej tutaj gruby temat, bo mamy ponad 100 koni na kole nam wychodzi. I w podawce paliwa też, jak wcześniej patrzyłem, jest fajnie. No, wchodzi nam ponad 50 mg, co w tym małym silniczku i małej turbinie powinno gwarantować fajną moc i moment. Może nawet wyższe parametry wyjdą, niż powiedziałem na początku. Zobaczymy, jak się dohamuje. Moi drodzy, więc tak, Peugeota mam już wystrojonego. Wynik jest, myślę, że zaskakujący. Ogólnie jeden z lepszych dla mnie wyników na tym silniku, bo zazwyczaj wychodzi takie 105, 110 koni ledwo. Tutaj mamy mały przebieg i mocowo wychodzi, myślę, że bardzo fajnie. Także tutaj Wam wlatuje wykres. Mamy 120 koni, mamy też prawie 30 stopni temperatury na hali dzisiaj i aż 282 Nm. Także całkiem zacny wynik. Ogólnie z mojego doświadczenia wynika, że te wersje z AdBlue robią się zazwyczaj na wyższy moment i moc niż wersje bez AdBlue. Te na tych sterownikach wcześniejszych. Jak dla mnie najgorszym w ogóle sterownikiem jaki jest, czyli EDC17 C10. Bardzo nie lubię tego ECU. Dużo klikania, a mało, mało gaina, po prostu mało wchodzi zazwyczaj. Także tutaj już jest ciut, ciut lepiej, powiedziałbym. I nie ma też takich problemów z torque monitoringiem i tak dalej. EDC17 C10 rzuca się o wszystko, tutaj jest w porządku. Sterownik lubi chip tuning. Także mamy przyrostu 22 i 20, 42 konie i 82 Nm, co w tym małym chrabąszczu powinno już stwarzać fajne warunki do elastycznej jazdy i bezpiecznych wyprzedzań innych samochodów i bezpiecznego wyprzedzania <laughs> innych samochodów. Także myślę, że tym miłym akcentem będziemy powoli kończyć ten krótki film. AdBlue oczywiście już zgasło, mamy czyściutko. Będziemy kończyć ten mały filmik. Jeśli podobał Ci się ten odcinek, zachęcam do klikania lajka. Jeśli jeszcze nie subujesz, kliknij sobie subika. No i dzwoneczek też sobie kliknij, żeby wiedzieć o nowych realizacjach, jakie wpadają od Gorilla Electronics. Trzymajcie się cieplutko, hej!